Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Prorok Izajasz, gdy doświadcza chwały Bożej, to w jej obecności uświadamia sobie nieczystość swoich warg oraz nieczystość warg ludu, pośród którego mieszka. Zawsze, ilekroć wchodzimy w chwałę Bożą, uświadamiamy sobie swoją słabość i grzechy. Czujemy się niegodni Boga, a jednak On nas wzywa do wypełnienia Jego woli. Serafin wziął węgiel rozżarzony ze świętego ołtarza, by oczyścić wargi Izajasza. Nasze wargi nie są oczyszczane węglem ze świętego ołtarza, ale krwią Chrystusa z ołtarza, na którym dokonuje się Jego przenajświętsza ofiara. I dziś Pan Bóg pyta się, kogo mam posłać? Czy powiemy Mu, poślij mojego sąsiada? Czy powiemy, poślij mnie? Czy zrzucimy odpowiedzialność na księdza, na biskupa, na papieża? Czy sami podejmiemy misję głoszenia Chrystusa umęczonego, pogrzebanego za nasze grzechy, umęczonego i zmartwychwstałego, żyjącego? Jeśli nie będziemy głosić Ewangelii, nie będziemy mówić o tym, w jaki sposób Jezus żyje, działa w naszym życiu, to czego mamy się spodziewać? Rozrastania się Kościoła czy kurczenia się Kościoła? To od nas zależy misja, którą zlecił nam Chrystus. Ona jest w naszym ręku. Losy Kościoła są w naszym ręku. Podejmijmy tą misję odważnie. Stańmy się rybakami ludzkich dusz. Dla Chrystusa, dla zbawienia drugiego człowieka. Nie chowajmy swojej wiary dla siebie tylko w swoich domach, kościołach czy kaplicach. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.